Dobry, dobry wieczór w zasadzie. 8 lipca. Chciałem przeprosić za przejęzyczenie dwie audycje temu. Jak wspominałem o materiałach genetycznych, to po prostu pomyliłem się. 85% populacji ludzkiej to jest występuje czynnik Rh+, czynnik małpki Rezus. Natomiast u 15% czynnik RH-. Największe skupisko jest północna Szkocja i kraj Basków. Z tym, że to tam jest największe skupisko, natomiast ten czynnik RH- jest dosyć równomiernie rozproszony po wszystkich populacjach europejskich, amerykańskich, azjatyckich i afrykańskich, także to jest po prostu wszędzie on jest, wszędzie. To sprostowanie, przepraszam. 85% RH+, 15% RH-. Teraz pokusiłbym się o połączenie tych dwóch hipotez pochodzenia człowieka. Mianowicie, że byliśmy zaawansowaną rasą o bardzo długiej historii, która używając pojazdów pozaziemskich przemieszczała się historycznie z planety na planetę, no bo planety nie żyją wiecznie, tak? Warunki się zmieniają. Nie wszędzie da się żyć. Jak się nie da żyć, to szukamy innej. I co przemawia za tą hipotezą? Przede wszystkim, jak czytasz Bhagavad Gita, czyli te starożytne pisma, które w Indiach są, to tam są Vimany, tak? Oni wszyscy przemieszczali się Vimanami, pojazdami, które nie wymagały dróg. Fruwały, latały. To jest oczywiste. Tam tego jest dużo. Poza tym są takie badania starożytnych miast, to naprawdę to jest głęboka starożytność ośrodków miejskich, zarówno w Europie, jak i w Ameryce Południowej, w Azji, w Afryce. I są dowody, że oni mieli wymianę. No, jakieś tam przedmioty, substancje. No, w mumiach faraonów egipskich są ślady kokainy, marihuany i tak dalej. No. Kokaina rośnie w dżunglach kolumbijskich, tak, czy tam boliwijskich.
No i wiele takich faktów. Czyli mniej więcej wiemy czasowo, jaki to kilkanaście tysięcy lat temu. Poza tym wrócę do tych miast. Archeolodzy znajdowali dowody, artefakty, że była wymiana handlowa między wieloma ośrodkami, kulturami właśnie na różnych kontynentach. Ale nigdzie nie znaleźli śladów dróg. Czyli możemy przypuszczać, że nie tylko w Indiach były Vimany. No akurat tamte przekazy się zachowały w Bhagavad Gicie. Ale że nasi przodkowie posługiwali się pojazdami, no UFO, tak, Boże, pojazdami antygrawitacyjnymi, które po prostu latały gdzie chciały bez dróg. I odległości dla nich nie miały znaczenia. No, jeżeli faraon używał kokainy, no to miał regularne dostawy, tak, no już tak. Poza tym możemy wysnuć przypuszczenie, to jest hipoteza, że ta starożytna ludzka cywilizacja, dosyć rozwinięta, ja was kiedyś odsyłałem do sprawdzenia tematu Tartarii. Tam jakby ta technologia była doskonale rozwinięta, były miasta, miasta z własnym zasilaniem, wieże, coś jak wieże Tesli, kumulujące energię, ogrzewające całe te miasta, mimo że to jest Syberia, czy była Syberia, no jest Sibir, eta Sibir, jest nadal. I też nawet zdjęcia widziałem. No jest, są ludzie, którzy się tym zajmują, to można znaleźć to. Czyli możemy przypuszczać, że jednak mieliśmy bardzo zaawansowane środki techniczne przemieszczania się, uzysku wolnej energii, wykorzystywania tej energii, tak jakby no, żyliśmy sobie na swoim poziomie, który sami stworzyliśmy lub przywieźliśmy z innej planety. I teraz ja bym pokusił się o taką hipotezę, że zostaliśmy po prostu najechani. Jest masę dowodów, zdjęć na starożytne miasta, bardzo takie wysublimowane architektonicznie, zawalonych tonami błota. I na resztkach tych budowli przysypanych kilka metrów błotem. Odkopują to i na przykład jest kamienica zbudowana na dachu, czy tam na strychu tej starożytnej kamienicy przy zalanej błotem, powiedzmy zbudowana tam, nie wiem, w XVIII wieku. Jak kopią dalej, odgrzebią parę metrów gleby, no bo to już w glebę się zamieniło, to nagle pod spodem jest zupełnie innego typu budynek i takich dowodów, zdjęć są dziesiątki. Czyli pokusiłbym się o hipotezę, że ta cywilizacja naszych przodków z głębokiej starożytności, kilkanaście tysięcy lat temu, została najechana z kosmosu, spoza Ziemi, przez kogoś tam. I przy pomocy broni nuklearnej zniszczona, zdziesiątkowana. Są zachowane ślady wybuchów nuklearnych w północnej Norwegii. Całe masywy górskie zeszklone, po prostu skała w wysokiej temperaturze kilku tysięcy stopni zamienia się w szkło. Podobnie w północnej Szkocji są takie miejsca, że całe góry, całe, no może łańcuchy to za dużo powiedziane, ale miejsca, gdzie są ślady eksplozji nuklearnej, ślady wysokiej temperatury na skałach. Oczywiście przez te tysiące lat, jeżeli były takie eksplozje, powiedzmy na masywach lądowych, no to później erozja, nowa gleba, powodzie, no to wszystko jest gdzieś zarosło jakby, tak? Gleba to przykryła, więc to trudno znaleźć. Ale przypuszczam, że widzieliście mapy starożytnej Sahary. To był normalnie śródziemnomorski okręg. Sąsiadujący z przecudownym Morzem Śródziemnomorskim, tętniący życiem. Drzewa, osady, pola. No, tak jak, nie wiem, Egipt, Włochy, Grecja, południowa Francja. Niczym się nie różniło. To było jednorodne, przyrodniczo. A tu nagle bach, mamy potężną Saharę, duży fragment północnej Afryki, czysty piach. Być może ślady promieniotwórczości są zachowane gdzieś tam w głębszych warstwach pod tym piaskiem, dlatego nic tam nie rośnie. Może tak być. Znaczy nie, są takie mapy, ja wiedziałem wielokrotnie. No, wiele osób zajmuje się. Czyli też możemy przypuszczać, że ten fragment północnej Afryki, która nie ma powodu, żeby nie była żyzna, płodna, przecież rzeki, przecież zobaczcie, jakie to jest dziwne. Tak potężny kontynent jak Afryka. I jest jeden Nil na zachodzie. Czy to nie jest dziwne?
Że ileś tam rzek, które zasilały północną Afrykę, robiły z niej żyzny kontynent, zostały jakoś tam przekierowane w jeden Nil. To jest dziwne. To podobno, to jest tak dziwne jak ten RH plus i RH minus. Tu jest masa artefaktów. Czyli możemy się pokusić, ale to jest dopiero początek. Pokusić, że ta wysoko rozwinięta technicznie i kulturowo cywilizacja naszych przodków, czego najlepszym dowodem jest Tartaria, Vimany, no po prostu została najechana przy pomocy broni nuklearnej. Zalana, te ośrodki miejskie zalane masą błota, co jest dosyć łatwe do uzyskania, robiąc eksplozję nuklearną, dajmy na to na dnie Bałtyku, czy gdziekolwiek indziej. Eksploduje, zalewa to wszystko. I poczekaj moment, uciekł mi wątek. Właśnie. I na skutek tych eksplozji nuklearnych, tego najazdu, populacja naszych przodków została mocno przerzedzona. Natomiast ci, którzy zostali, zostali poddani manipulacjom genetycznym. Właśnie, żeby zrobić z nich, zawirusować ich aparat poznawczy, żeby mieli dwie tożsamości w sobie. Tożsamość. Czy to ciało nie ma tożsamości. Żeby w tym ciele powstała fałszywa tożsamość ja i na niej, i ona stała się sterownikiem sterowania od zewnątrz. Poprzednie dwie audycje o tym były. Ja bym tak to widział. Natomiast, no wiadomo, część nie dała się złapać, tak? Poukrywali się gdzieś w jaskiniach, w górach, w ziemiankach, w lasach. 15% nie dało się złapać, zmodyfikować genem RH+, małpki Rezus, którego istotą jest strach, spolegliwość społeczna, poczucie separacji, poczucie przede wszystkim oddzielenia, które rodzi strach. No, ciekaw jestem, co powiecie o tym. Ale to wszystko się zgrywa się w jedną całość. Tu niekoniecznie to, co tam pan Zacharias Sitchin znalazł na tych tabliczkach sumeryjskich, to niekoniecznie musi być tak, bo jest wiele, znaczy też tak mogło być, że oni Mając mocno przerzedzoną populację bronią nuklearną, też wiele chorób genetycznych, czyli populacja uszkodzona o obniżonej zdolności rozrodczej, oni potrzebowali. Najechali ziemię, zlikwidowali nas, powiedzmy. To, co z nas zostało, zmodyfikowali pod swoje potrzeby, czyli niewolników stworzyli umysłowych, a brakowało im zdrowych na świeżo robotników, no to sobie stworzyli z małpy nowych, świeżych. To wszystko się połączyło z czasem. Może tak być. Także tu no było grubo, na pewno. Także to można połączyć te hipotezy, ale na pewno są ślady bardzo wysoko rozwiniętej cywilizacji ludzkiej, która zamieszkiwała wszystkie kontynenty i ośrodki miejskie i ośrodki, te cywilizacje miały ze sobą handel, wymianę, kontakt, o czym świadczą artefakty, wykopaliska w różnych częściach świata, że oni mieli kontakt. Rzeczy z Peru się znajdują w północnej Afryce. Rzeczy z Kolumbii czy tam z Meksyku znajdują się gdzieś na Syberii, coś takiego. Tego typu rzeczy. A dróg nie znaleźli śladów dróg. Także oni no te Vimany mieli. No i to wszystko poszło w gruz. No, ciekaw jestem. Może coś uzupełnicie, może macie jakieś pomysły, ale tak mi się to układa, że to mogło dwutorowo iść. Pozdrawiam.